Chodźcie, chodźcie na festiwal Słomiany Zapał w lesie.
Cześć, witajcie, jesteście, no nareszcie, wspaniali. To jest ten czas, to jest ten czas na Słomiany Zapał Festiwal Las. 20, 21, 22 czerwiec, tuż, tuż, za tą górką, w takich okolicznościach. Scena, muzyka, spotkania, warsztaty. Wszystko to, co pozwoli nam naładować baterię do następnego spotkania. Do zobaczenia już za chwilę.